A wy... Oj, ja,
<laughs>
Ja pierdolę.
ja pierdolę.
<laughs>
Zobacz to. <laughs> Jak domino, kurwa.
Nie mogę, no czemu wy tak robicie?
No kurwa, posypały się jak domino.
Dobra, Leon wyszedł. Dajcie.
Aż Leon, Leon stwierdził, że to pierdoli.
<laughs> Nie gram z nim. Da, da, rozegrajmy to.
Chuj mi, chuj mi w dupę.
Nie, jebać, kurwa, niszczyć frajerów.
Też go chciałem zniszczyć.
O.
Ja pierdolę.
Sosika walę.
Nie, do, niedogadane jeszcze. Kurwa, gola sprzedadzą. Odbij to ktoś, odbij.
Je, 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 je.
Walę tego chłopa na bramku.
Dobrze.
O!
Dobra.
O, a, a wy nie trafiacie, no dobra. <laughs>
E, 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 e.
Czemu kot biega? Daj se ktoś, co?
Do góry dałem. Je, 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 je. Lewituję. O, o, będzie gola strzelał.
Wow!
A, pff. A, debil z niego. A, ten dojedzie.
Dobra, nie, biorę tego niszczę bramkarza. Chodź.
Oż ty kurde, zdążyłem. John tam się po prostu modlił nad tą piłką.
Busta nie miałem.
O!
Damy sobie coś gola? Ten?
No, trzy minuty mamy.
Dwa na trzy?
No. <laughs>
Dawaj, John, <laughs> odbijaj.
O nie, ale katastrofa jest.
O!
My?
O, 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 o.
What the fuck?
Dawajcie, teraz. O kurde, co to tak dziwnie.
Za wysoko było, no.
No ten też nie wbija, a ja backflipa robię, dobra. Kap. O!
No, nitro się skończyło. No.
<laughs> Mogę.
<laughs>
No to... <laughs>
Szotuj to.
Kurwa.
Kuba.
I chłopy po kolei. O, ten nie trafia, ten nie trafia, a mi się nitro skończyło i chuj, nie ma.
O. <laughs> Aj, no tak.
Kurwa.
Ja podałem ładnie tylko, nic więcej nie chciałem robić już, a tu... Jest.
Ja pierdolę.
O Jezu.